Marszałek województwa podlaskiego Łukasz Prokorym wraz z wiceprzewodniczącym Sejmiku Wojciechem Grochowskim oraz burmistrz miasta Grajewo Maciej Bednarko z radością informują. Drodzy mieszkańcy Grajewa, już od trzynastego do czternastego grudnia odbędzie się wspaniały jarmark bożonarodzeniowy.
Zobacz, prezenty.
Wystawcy z całej Polski zadbają o prawdziwe bogactwo kulinarnych doznań. Spróbujecie pieczonych kasztanów, aromatycznych serów, świeżo wypiekanego chleba oraz miodów w najróżniejszych odmianach. Będziemy pisać listy do Mikołaja i bawić się z D J-em. Nie zabraknie stoisk z pamiątkami i rękodziełem oraz grzanego wina, które rozgrzeje serce nawet królowej śniegu. Dla dzieci przygotowałem niespodziankę specjalną. Domek Świętego Mikołaja. Będę w nim osobiście rozdawał prezenty, a moje elfy poprowadzą wspólne gry i zabawy oraz pomogą w przygotowaniu czekoladowych smakołyków. Na najmłodszych czekać będzie przejażdżka kolejką elektryczną, zabawy z reniferem oraz ozdabianie bombek. Jeszcze raz zapraszam wszystkich. Widzimy się na terenach zielonych przy Grajewskiej Izbie Historycznej. Wesołych świąt i do zobaczenia! Zapraszamy! Marszałek województwa podlaskiego Łukasz Prokorym oraz burmistrz miasta Grajewo Maciej Bednarko. Więcej informacji na stronie miasta w w w kropka grajewo kropka p l.